Dobry moi drodzy, witam dzisiaj terapeutycznie, koloroterapia, czakroterapia. Co powinniście wiedzieć na teraz, z jaką czakrą popracować? Jeden, dwa. Jedyneczki. No tak, jedyneczki mają sceptyzm. Przepraszam, i to jest zachęcenie do sceptyzmu, tylko zobaczcie. Tutaj mamy, bo mamy pięknie czakrę serca, czakrę korony i czakrę trzeciego oka. Ale tutaj mamy cień. Nie? Tutaj mamy cień. I teraz słuchajcie. Sceptyzm obejmuje kwestie, kwestionowanie i krytyczne badanie, sprawdzanie wszystkiego, zachęcając do jasnego widzenia rzeczy, a nie tylko, teraz uwaga tu, co przykryte, ślepego akceptowania, bo nam coś powiedziano, bo nam coś wdrożono, wpisano. Wiecie, o co chodzi? Zaprogramowano nas. Więc to głębokie myślenie, analiza i zachęta do tego, by podejmować mądre decyzje, swoje decyzje. Uruchomić czakrę serca, myślenie, kontakt ze swoimi potrzebami, tak? O to tutaj chodzi. Super. I teraz dwójeczki. A dwójeczki mają, proszę, opór. Zobaczcie, jak jest dużo czerwonego. I tu y, dominuje czakra podstawy. Mamy jeszcze czakrę serca i czakrę gardła. Opór, emocja, zachowanie, sprzeciw. To jest sprzeciw przeciwko zmianie lub niechęci do zmian. Powoduje uczucie utknięcia, impasu lub ograniczeń. E, potrzebny jest tutaj kontakt z własnymi lękami. Po prostu wypowiadanie się tego, dlaczego, co, jak się boję, jakie przychodzą do mnie wizje, jak to odczuwam, tak? Wewnętrzne niepewności. Ale tu, słuchajcie, jest tak dużo czerwonego, bo to też może pochodzić oczywiście z dzieciństwa, z przyszłości, ale to jest rezygnacja z potrzeby kontroli. To jest kontrola na maksa, tak? A kontro- i to, co znamy. A tutaj jest nie rezygnuj, bo to jest potrzeba akceptacji obecnej w ogóle sytuacji, by wtedy znaleźć wyjście, by wtedy znaleźć rozwiązanie, nie oporować. Okej. Pozdrawiam serdecznie.